Chociaż lubię sam gotować, czasami warto jest sprawdzić coś gotowego, czego nigdy, nigdy nie miałeś okazji spróbować. I zobaczymy, jakie to będzie w smaku, czy to jest ok. Taka racja żywnościowa codzienna. Zaraz to przebadamy. No to sprawdźmy, co my tutaj mamy. Sztućce, chusteczka, sztućce, chusteczka, dżem jagodowy, cukierki, a tego nie było w spisie. Cukierki kawowe, gumy miętowe. No, porządnie. Miód. To jeszcze nie wiem, co to jest. Napój o smaku cytrynowym. W proszku, konserwa, mielonka wieprzowa, 100 gram. Tutaj herbatniki z cukrem. Jakiś batonik. Co tam jeszcze mamy? Czekolada do picia w proszku. O, orzeszki ziemne prażone, solone, super. Co tu jeszcze? Napój izotoniczny w proszku o smaku pomarańczowym. Jeszcze jeden batonik. Fasolka po bretońsku do podgrzewacza. Podgrzewacz. Lasagna. Suchary. Woda do podgrzewacza. I to takie pieczywo chrupkie. I jeszcze raz suchary. Dodajemy wody do podgrzewacza.
Ilość jest obniżona, 50 ml. Zabezpieczamy taśmą. Wstrząsamy. A, już czuję, robi się ciepłe. I zostawiamy na 12 minut. Pokażę. Woda już pęcznieje. Zobaczymy. W międzyczasie sobie spróbujemy sucharów z dżemem. No, sucharki wyglądają dobrze, jakieś takie grube, ciężkie, czuć, że są. Dżemik jagodowy. Dżemik jak to dżemik. O kurwa. Grube i twarde. Jest tu kminek, <clears throat> którego niespecjalnie lubię, ale może być. Dobra. Więcej nie będę jadł, bo nie zmieszczę. Baton. Wygląda nieźle. Jest to jakiś papierek, nie wiem czy... Papierek to chyba trzeba ściągnąć.
Jest chyba celowo tak nałożony, bo jest lekko kleisty ten baton. Po prostu, żeby nie przewarł do opakowania. Ale zaraz go odpapieżymy. Widać, że są tu jakieś orzeszki, rodzynki i takie rzeczy. Tak wygląda. Gumiasty, słodki, dobry. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Miodu nie będę otwierał. Wiadomo, miód to miód, nie? Suchary mamy. Orzeszki ziemne. Prażone, solone. No i nie wiem, czy widać. To jest sztos, że takie orzeszki. Się tu znalazły. Tu mamy tu jeszcze czekolada do picia, wiadomo, nie będę tego tutaj robił. Napoju izotonicznego też nie będę robił. Ale spróbujemy konserwę mięsną. Mielonka wieprzowa. No, wygląda jak mielonka. <laughs> Zobaczymy, jaki ma smak. Wezmę sobie z tym sucharem. Powiem wam, że jadłem gorsze. Dobra. Co my tutaj jeszcze mamy? Dobra, spróbujemy jeszcze Jeszcze cukierek kawowy. Powiem wam szczerze, że ta mielonka jest naprawdę dobra. Dobra. Zjem całą, to tylko 100 gram. Pycha. No macie sól, cukierek, miętowa guma. Gumy to wiadomo, jak to wszystko. Dosyć w czarnym opakowaniu. Pieprz. Bardziej do tych dań głównych się przyda chyba. Ja jeszcze chciałem sprawdzić, jak ten cukierek kawowy smakuje. Taki prostokątny, dosyć duży. Jest kawka. Lubię takie cukierki. No, ogólnie muszę przyznać, że jest to porcja dzienna wypasiona dosyć. To można powiedzieć. Poczekamy za lasagną, zobaczymy. Zostały nam jeszcze ciasteczka. Dwa. Bardzo dobra. Lasagna powinna być już dobra. Zobaczmy. Czy jest z podgrzewacza? Jest gorąco. Zobaczymy. Na razie nie wkładam podgrzewacza do reszty śmieci, bo jeszcze mi się coś tutaj zajara. Lasagna wygląda, zaraz wam pokażę.
Nie wygląda apetycznie, ale to w końcu lasagna, to wersja turystyczna. Ważne, jak będzie smakować. A, gorąca. Powiem wam szczerze, że jest git, nie? Pycha. Zresztą nie wiem, czy ja jestem dobrym recenzentem, <laughs> bo mi mało rzeczy nie smakuje. Nie ma takich rzeczy, które mi jakoś specjalnie nie smakują. Naprawdę dobra. Jeszcze została nam fasolka po bretońsku. Pakuję ją do podgrzewacza. Mam wrażenie, że źle. No, według tego, co tutaj jest, to dobrze, ale mam wrażenie, że źle zawinąłem po prostu w drugą stronę. No zobaczę teraz w drugą stronę, jak to działa. Chodzi mi o tą taśmę, że źle zagiąłem. A, się nie chce odkleić. Dobra. Ostatnio zagiąłem w drugą. Może dobra, wytrzasamy, żeby całe podgrzewać. Zacznie reakcję. Już puchnie. Bo się nie spodziewałem, że aż tak wystrzeli. Ale dobra. Ale myślałem przed chwilą o tym, że <laughs> może się to odpiąć. Dużo ciśnienie się zrobiło. Para, wiadomo. Musi mieć też ujście. Ale to nic nie zmienia. Chyba lepiej, jak był pod spodem zawinięty. Przynajmniej się nie otworzył poprzednim razem. No a teraz się otworzył. Trudno. Już ta najbardziej gwałtowna reakcja minęła, więc myślę, że już tu się nic nie wydarzy. Po prostu trzeba poczekać.
No i dobra. Fasolka powinna być już zrobiona. Zobaczymy. No tak. Otwieramy. Muszę wam pokazać tak, bo jest wodnita. No, wygląda jak to fasolka. Nic wielkiego, ale zobaczymy, jak smakuje. Jest nawet, słuchajcie, taki plaster kiełbasy. I to nie jeden. Jest też boczek. Akurat mi się nadział z kiełbasą. W smaku trochę goryczkowate, mam wrażenie. Da się to zjeść. Fasolka jak fasolka, ale lasagna o wiele lepsza. Więc taki zestaw na cały dzień spokojnie Ci wystarczy. Narka, hej.